Mieszkania wykończone pod klucz kojarzą nam się ze skończonymi podłogami, kuchnią oraz łazienką, ale czasami można pójść o krok dalej i wyposażyć całe mieszkanie w sprzęty RTV, AGD oraz wszystkie potrzebne meble. Dzięki takiemu standardowi możemy się od razu po zakupie nieruchomości do niej wprowadzić i nie zaprzątać sobie głowy udawaniem się do sklepów np. meblowych. Jak takie mieszkanie wygląda? Przekonamy się w dzisiejszym filmie. Nazywam się Aleksandra Jałocha i zapraszam do prezentacji. Funkcjonalność tego mieszkania rozpoczyna się już na samym wejściu. Po mojej lewej stronie znajduje się szafa wykonana na wymiar pod sam sufit, która pomieści wszystkie nasze kurtki, buty oraz na przykład odkurzacz. Idąc dalej, po lewej stronie znajduje się kuchnia, która została wyposażona we wszystkie niezbędne sprzęty. Mamy tutaj lodówkę wraz z zamrażarką. Zaraz obok niej znajduje się zmywarka, a zaraz za mną znajduje się płyta indukcyjna, pod nią piekarnik oraz oczywiście niezbędny okap, który został podłączony pod komin. Kuchnia została usytuowana w bardzo strategicznym miejscu w mieszkaniu. Jest bardzo funkcjonalna, posiada m.in. oświetlenie LED, bardzo dużo szafek do przechowywania oraz, tak jak już wcześniej wspomniałam, wszystkie niezbędne sprzęty AGD. Na prawo od wejścia znajduje się łazienka i przy normalnym wykończeniu pod klucz znajdowałaby się tylko tutaj toaleta, prysznic oraz umywalka. Ale w tym mieszkaniu poszliśmy o krok dalej. Mamy tutaj pralkę, blat oraz bardzo dużo miejsca do przechowywania w postaci tych szafek znajdujących się nad pralką. Nie zabrakło tutaj także szafek pod umywalką, które mają bardzo duże szuflady. Sami popatrzcie. Jeśli chodzi o prysznic, to warto wspomnieć, że jest on bezbrodzikowy z odpływem liniowym i został wyposażony w deszczownicę. Dodatkowym smaczkiem w tej łazience jest lustro z oświetleniem LED, które można w bardzo prosty sposób wyłączyć oraz włączyć. Na wprost od wejścia znajduje się salon. Mamy tutaj po prawej stronie kanapę oraz po lewej stół z krzesłami. Zaraz za mną znajduje się telewizor i jak możecie zauważyć, nie ma tu żadnych kabli. Wynika to z tego, że zostało to przemyślane przed remontem. Za telewizorem znajduje się śluza, przez którą przechodzą kable, które lądują w szafce RTV. Takie rozwiązanie pozwala nam zachować wysoką estetykę, jednak trzeba o tym pamiętać, zanim rozpocznie się remont. Po lewej stronie od telewizora znajdują się lamele, które dodają niezwykłego uroku temu salonowi. Zadbano o najmniejsze szczegóły, bo te lamele zostały przycięte specjalnie pod tą szafkę RTV i znajdują się znowu pod spodem, więc nawet największy freak estetyczny będzie zadowolony. Warto także zwrócić uwagę, że przy suficie zainstalowano maskownice, które przysłaniają nieestetyczne karnisze. A co kryje się za firaną? Wyjście na balkon. Balkon jest całkiem spory, ma prawie 5 metrów oraz jest skierowany na stronę zachodnią.
Mieszkanie o powierzchni 32 metrów równie dobrze mogłoby być kawalerką, jednak tutaj mamy wydzieloną sypialnię, w której możemy zmieścić łóżko, w przeciwieństwie do kawalerki, w której mielibyśmy prawdopodobnie rozkładaną kanapę. Jako że mieszkanie zostało wyposażone we wszystkie niezbędne nam meble, mamy tutaj łóżko z materacem, ale także szafę. Całe mieszkanie zostało zaprojektowane oraz wykończone w kolorystyce zieleni, bieli, beżu, złota oraz drewna. I jak widzicie, można to zauważyć w każdym z pomieszczeń. W sypialni, w salonie oraz w łazience. Dobór mebli oraz dodatków nie powinien być przypadkowy. Tutaj mamy na przykład welurowe, piękne łóżko w kolorze butelkowej zieleni, które pięknie wpasowuje się w całą resztę mieszkania. Motyw butelkowej zieleni widać także na welurowych krzesłach w salonie. Mamy tutaj także welurowe, zielone poduszki oraz zielone dodatki na ścianach. Mieszkanie, które dzisiaj zaprezentowałam, jest w chwili obecnej w ofercie sprzedaży Biura Nieruchomości Manufaktura Mieszkań. Tak jak dzisiaj widzieliśmy, standard wykończenia pod klucz jest bardzo rozbieżny. W niektórych mieszkaniach będziemy mieli tylko i wyłącznie zrobione podłogi, ściany, łazienkę i kuchnię, a niektóre mogą iść o krok dalej, tak samo jak to, gdzie możemy się od razu wprowadzać. A które rozwiązanie Wy wolicie? Dajcie znać w komentarzu. Nazywam się Aleksandra Jałocha i do zobaczenia w kolejnym odcinku.